Kilkuset reprezentantów federacji warcabowych wzięło udział w ceremonii otwarcia Młodzieżowych Mistrzostw Europy w Warcabach, która odbyła się pierwszego sierpnia na Placu Wolności w Bielawie. Zawodnicy, trenerzy, sędziowie i działacze z piętnastu państw Starego Kontynentu byli zachwyceni oprawą uroczystości przygotowaną przez organizatorów.
W Bielawie jestem nie po raz pierwszy, już byłem tu parę razy, ale byłem nie związany z warcabami, a tylko u swoich przyjaciół. Bardzo mi podoba to ładne miejsce, mogę nawet powiedzieć, że moje e, kochanie do Polski zaczęło się z Bielawy.
W Bielawie są bogate tradycje warcabowe, a tutejsi zawodnicy i trenerzy znani są na całym świecie.
Oczywiście słyszałem o znanych warcabistach z Bielawy, oni znani nie tylko w Polsce, ale w całym świecie, grają i grały w warcaby.
Tym bardziej bielawianie cieszą się, że to właśnie w ich mieście zostały zorganizowane piętnaste Młodzieżowe Mistrzostwa Europy w Warcabach.
Tradycje warcabowe w Bielawie są bardzo bogate. My od lat tutaj szkolimy i mistrzów Polski, i Europy, ale też mieliśmy już medalistów Mistrzostw Świata. No i dzisiaj jest takie ukoronowanie tych wszystkich, tych wszystkich starań i tej działalności bielawskich warcabów. Gościmy imprezę rangi Mistrzostw Europy, są to Młodzieżowe Mistrzostwa Europy w Warcabach. Takiej imprezy jeszcze nasze miasto nie miało.
Chcielibyśmy, aby było to święto nie tylko warcabistów, ale także aby mieszkańcy Bielawy zobaczyli, że taka dyscyplina sportu istnieje i że taka dyscyplina sportu jest akceptowana nie tylko w Polsce, ale i w Europie całej.
Ceremonia zaczęła się przemarszem wszystkich drużyn z ulicy Piastowskiej do rynku, gdzie nastąpiło przywitanie poszczególnych reprezentacji. Przed zawodnikami i publicznością wystąpił między innymi Teatr Prawdziwy z imponującym spektaklem ognia. Odegrano również Mazurka Dąbrowskiego i hymny warcabistów, a ślubowanie w imieniu zawodników złożył bielawianin i zarazem reprezentant Polski Oskar Budis.
W imieniu warcabistów, reprezentantów wszystkich krajów ślubuję, poprzez swoje umiejętności, poparte pracą i talentem, dążyć do osiągnięcia najlepszego wyniku sportowego, ale zawsze zgodnie z zasadami szlachetnej i sportowej rywalizacji.
Już po oficjalnym otwarciu Mistrzostw Europy na Plac Wolności wleciały gołębie symbolizujące rywalizację w duchu fair play, a reprezentacje udały się na miejsce zawodów.
Gościmy u siebie przedstawicieli w sumie czternastu państw europejskich, poprzez, od, za, za, począwszy załóżmy od Rosji, od Estonii, od Ukrainy, Francję, Włochy, Niemcy. Także mamy ca-, całą najlepszą ekipę wśród juniorów, którzy grają w warcaby.
Są to najlepsi warcabiści z też najlepszych krajów, które w warcaby grają. Więc mam nadzieję, że ta taka fama, czy ta informacja o tym, że wszyscy oni spotkali się w jednym miejscu i było to nasze miasto, naprawdę promocyjnie naszemu miastu bardzo pomoże. A mam nadzieję, że również ten poziom warcabów, który w Bielawie już był wysoki, on będzie stale rósł i dzieci, które będą zainteresowane, tą właśnie grą będzie przybywać.
To będzie bardzo trudny turniej dla zawodników. To prawie codziennie my będziemy grali dwie rundy na dobę. Tylko parę dni my będziemy mieli jedną rundę. Dokładną liczbę zawodników teraz nie powiem, ale coś ponad dwieście. Krajów czternaście będzie przedstawione w tym roku. To nie jest nie największa liczba, najwięcej z mojej pamięci było szesnaście krajów, ale na przykład w ubiegłym roku było tylko trzynaście, czyli to jest coś takiego średniego.
Nasz kraj według wstępnej listy zawodników reprezentują czterdzieści trzy osoby. Rozgrywkom przyglądać się może każdy, wstęp jest bezpłatny.
Jest możliwość, żeby każdy, kto interesuje się warcabami, chciał, chciał zobaczyć, jak grają najlepsi, przyjść tam, popatrzeć, poobserwować. Być może w trakcie, w trakcie mistrzostw spróbujemy zorganizować jeszcze symultany z najlepszymi.
Warcabiści będą rywalizować w Bielawie od pierwszego do siódmego sierpnia w czterech kategoriach wiekowych: chłopców i dziewczynek do dziesięciu lat, mini kadetów do trzynastu lat, kadetów do lat szesnastu oraz juniorów do lat dziewiętnastu.